Cześć, dzień dobry, Radek Sierant, Smakuj Piwo, dwudziesta któraś tam część serii Kontra. Mateusz Bisewski przysłał mi swoje piwa i dzisiaj spróbujemy od niego Black I P A. Black I P A, ale zarzeka się, że nie jest to taki Black I P A, jak niektórzy, w tym ja, sądzą, że musi być, że tak powiem, zamykam oczy i piję jasne. On twierdzi, że po prostu ma to być troszkę bardziej przesunięte w taką mm, chmielową stronę, ale nutki palone, czy tam bardziej takie stoutowe, ciemne, też mogą być wyczuwalne. I sprawdzimy, czy piwo Mateusza w sugestywnej butelce po porterze z Żywca będzie lepsze od Hoppy Klut, czyli nowości, jednej z nowości, czyli D D H Black Kweik I P A z Alebrowaru. Woda słody Pale Ale, wiedeński, czekoladowy, monachijski typ drugi, Golden Promise, Cara Red, Cara Munich dwa, palony jęczmień, płatki owsiane, chmiele Simcoe Mosaic B B C, Citra B B C, Galaxy oraz drożdże W L P pięćset dwadzieścia jeden Kweik. Bogaty skład i bardzo dobrze, że jest w pełni podany. Za to będę zawsze chwalił i Pintę, i Alebrowar, dopóki będą podawać w ten sposób składy. Mam nadzieję, że zawsze. A piwo domowe na karteczce ym, pilzneński trzy i dwadzieścia pięć setnych kilograma, monachijski ćwierć kilograma, kafe z Castle Malting ćwierć kilograma, Karafa dwa Special ćwierć kilograma, yy, ćwierć kilograma czoklet z Fawceta, z Thomasa Fawceta, drożdże U S zero pięć oraz chmiel Simcoe Mosaic. Goryczka w Black I P A z Alebrowaru no jest przesunięta ponad, że tak powiem, ponad połowę. Co to oznacza? Nie wiem. Pewnie około sześćdziesięciu I B U, załóżmy, że maksimum jest sto. A piwo domowe ma podobno pięćdziesiąt pięć I B U według kalkulatora, więc też podobnie. siedem i pół alkoholu ma piwo domowe i siedemnaście B L G, a piwo rzemieślnicze ma alkoholu sześć i osiem oraz ekstraktu osiemnaście, więc jest mniej odfermentowane, więcej cukrów resztkowych zostało, więc teoretycznie będzie słabsze, słabsze, ale ja mam ochotę zacząć od piwa domowego dzisiaj, zatem Black I P A Mateusz Bisewski otwieramy i sprawdzamy. O tak, jest ciemno, jest ładnie, jest mocne nagazowanie. Czekolada, owoce, mm, żywiczność, czekolada z pomarańczą, tak mi się to kojarzy. Bardzo ładny zapach, bardzo przyjemny, chociaż rzeczywiście, tak jak Mateusz mówił, jest sporo nut niejasnych, czyli takich ciemnawych, czyli czekoladka, może gdzieś tam paloność w tle. Nie kojarzy się to z piwem jasnym w aromacie, ale miało tak być. Pierwszy łyk.
Ale fajna pełnia. To mi się podoba. Mm-hmm. To jest bardzo dobre piwo. Ta nuta chmielowa jest rzeczywiście dominująca, ale jest minimalnie dominująca nad tą mm, ciemną słodowością. To nie jest bardzo ciemna słodowość, nie jest risowa, nie jest palona, ale jest czekoladowa, jest y, może trochę karmelowa, ale w tym dobrym znaczeniu. Nie jest to zamuł, tylko po prostu taka podbudowa przyjemnie karmelowa. Do tego mamy nuty. Yy, czuć Simcoe. Tu jest Simcoe, prawda? Ja zawsze zapominam. Jest Simcoe oczywiście. Są nuty żywiczne, ale jest też nuta takiego nowofalowego chmielu, czyli coś może winogronowego troszeczkę. Czyli winogrono i Simcoe i żywiczność. Ciekawa kompozycja. Szacuneczek. Paloności nie ma, to piwo jest bardzo, bardzo dobre. Nie czuć, że głęboko odfermentowało. siedem i pół alkoholu w aromacie się nie ujawnia póki co. Za chwilę odstawimy, zobaczymy co po odstaniu. Natomiast ja jestem bardzo zadowolony z takiej I P A, z takiej I P y, Black I P Y, mimo tego, że nie jest to to spełnienie marzeń o, o ciemnym piwie wyglądającym zmysłami jak jasne. Chyba trzeba porzucić te marzenia o tym, że takie piwo powstanie. Może trochę w tą stronę zmierzał, zmierzała Black I P A z Kazimierza. Ona była rzeczywiście taka bardzo mocno, to był Ale Dźwiedź, bardzo mocno jasna w odczuciu. Natomiast zaczynam rozumieć, o co chodzi w tym stylu. To jest pole do popisu w intensywności tych ciemnych aromatów i myślę, że Black I P A właśnie powinna mm, jakoś zagospodarować tą mniejszą intensywność, jeśli chodzi o ciemne nuty i nadbudowywać to wszystko owocowością przyjemną, chmielową, wytrawnością i tą dominacją chmielu. Zatem, skoro już nachwaliłem się piwa domowego, to sprawdźmy, czy Alebrowar, czyli nie byle kto, dorówna piwowarowi domowemu, Mateuszowi. Otwieramy zatem Alebrowar Hoppy Klut Black I P A na kwejkach D D H z Alebrowaru. Ładny zapach się rozniósł i dość podobny, mam wrażenie. Wąchamy. Zauważam też, że jest dość podobne nagazowanie, dość wysokie. Aromat również pokrewny, czyli nutki czekoladowe. No tego, tego słodu tutaj też zostało sypnięte dość sporo, takiego karmelowo-czekoladowo-ciemnawego, więc na pewno odbija się to gdzieś w aromacie. Nut palonych nie ma, ale taka nutka czekoladowa, one są bardzo podobne. Kurczę blade, one są wyjątkowo podobne. Tak, w ślepym teście to bym się zastanawiał, które szkło wziąłem do ręki. Naprawdę. Trudno orzec. Co w Alebrowarze możemy poczuć innego? Na pewno jest troszkę bardziej Cytrusowo, troszkę bardziej żywicznie. Mam wrażenie, że jest wyższa goryczka w piwie Alebrowaru, ale jeśli jest wyższa rzeczywiście, to jest minimalnie wyższa. Jest przyjemna. Na pewno cytrusowa, na pewno żywiczna, na pewno mm, odpowiednio intensywna jak na ten styl piwa. Natomiast podbudowa słodowa i ta karmelowość, która wchodzi w taką czekoladkę, jest w zasadzie identyczna. W piwie domowym po odstaniu pojawia się nuta palonego zboża, czyli czegoś takiego prażonego. Tak, jest tutaj ta nutka i ona jest trochę mało I P A-owa, nawet black I P A-owa. Zaczyna dominować w tym momencie po otwarciu się tego piwa, ale weźmy łyk. Tak, ale w ustach jest bardzo dobrze. Chmielowość wnosi tutaj w jakiś sposób większą słodycz. Być może podbudowa karmelowa yy, komponuje się tak z chmielem, że piwo domowe zdaje się być mniej wytrawne. Minimalnie, ale mniej wytrawne. Jest tutaj więcej karmelowości połączonej z owocowością. A piwo rzemieślnicze zdecydowanie w aromacie zaczyna dominować chmiel. Ym, grapefruit, cytrus, może nawet limonka. Yy, I są też nuty żywiczne. W ogóle to piwo jest bardziej mm, wytrawne, bardziej chmielowe w całym przebiegu. Ono dopiero w posmaku się ugrzecznia do poziomu piwa domowego, a w ustach jest czuć y, większe ściąganie, większą goryczkę, większy smak chmielowy, większy aromat chmielowy. Y, może nawet y, on jest po prostu bardziej cytrusowy niż tropikalny i stąd ta różnica. W domowym jest dużo bardziej słodko. Teraz te różnice się tak naprawdę pojawiają, bo z początku za wiele różnic nie widziałem. Natomiast teraz wiem, że piwo rzemieślnicze, czyli Alebrowar na kwejkach jest wytrawniejszy w takim ogólnym profilu i zdecydowałbym się na danie pierwszego miejsca właśnie piwu rzemieślniczemu, chociaż oba na pewno łapią się na ten styl, co jest dla mnie bardzo miłym tutaj akcentem. Zatem piwo, znaczy okej, to jest prawie że remis, ale jednak pierwsze miejsce zyskuje Hoppy Klut, Hoppy Klut z browaru, z browaru Alebrowar, a piwo domowe zajmuje drugie bardzo dobre miejsce, ale tylko dlatego, że ten balans w piwie domowym, ten balans chmielowy, bo wcale nie mniej intensywny, jest przesunięty w słodką stronę. Gdyby był wytrawny, to byłby bardziej kojarzony z Black I P A albo w ogóle z I P A. Ja jestem fanem klasycznej goryczki, klasycznych I P A, takich właśnie cytrusowych, żywicznych, grejpfrutowych i to otrzymuje w browarze rzemieślniczym, w Alebrowarze, a w piwie domowym mam troszkę bardziej taką stronę tropikalno-słodką, co też się komponuje, też się łapie na styl, ale nie leży w moim guście, chociaż i tak na pewno to piwo z wielką przyjemnością dopiję. Ale pierwszy będzie Alebrowar. To tyle ode mnie. Do zobaczenia, cześć!